Symbolicznym przecięciem wstęgi oficjalnie otwarto zmodernizowaną giełdę rolną Ek-Rol w Proszowicach. Na blisko jedenastu hektarach znajduje się sześćset stoisk handlowych. W ciągu jednej niedzieli miejsce to odwiedza nawet dwanaście tysięcy klientów i sprzedawców z kilku województw. Giełda w Proszowicach to w zależności od dnia targ rolny, spożywczy, przemysłowy, odzieżowy, meblowy, drobnego inwentarza, ale też wyprzedaż garażowa. Inwestycja realizowana przez samorząd Proszowic pochłonęła około jedenastu milionów złotych. Zadanie otrzymało wsparcie z województwa małopolskiego w wysokości dziesięciu milionów złotych.
Oczywiście nie miałem żadnych wątpliwości, tym bardziej, że jeżeli chodzi o wsparcie rolników z Małopolski, polskich rolników, to powinniśmy ich maksymalnie wspierać, nie tylko dedykując środki z samorządu województwa małopolskiego czy z innego źródła, ale przede wszystkim wspierając ich, realizując zakupy na takich targowiskach jak w Proszowicach, bo takich miejsc jest w Małopolsce kilka i zachęcamy do tego, aby właśnie przed świętami udać się na targowisko, udać się na targ bezpośrednio od rolnika, kupić te produkty, które trafią na świąteczny stół.
Dostęp do giełdy ułatwi obwodnica Proszowic, która właśnie powstaje.
Plac targowy w Proszowicach, on jest w bezpośrednim sąsiedztwie budowanej drugiej, drugiej części obwodnicy Proszowic. Komunikacyjnie jakby to miejsce zyskuje coraz lepsze rozwiązania, bo oprócz mostu w Borusowej, który się pojawił, czyli lepszego połączenia z województwem świętokrzyskim i kierunku na wschód, oprócz rozbudowy S siedem w Krakowie, węzeł w, w Grębałowie, to wszystko powoduje, że to miejsce jest coraz bardziej dostępne.
W ramach modernizacji nie tylko powiększono teren giełdy, ale też zdecydowanie poprawiono jej funkcjonalność.
trzy i siedem dziesiątych hektara powierzchni, część powierzchni targowiska została zmodernizowana poprzez zbudowanie systemu kanalizacji, nowej instalacji elektrycznej. Zostały wybudowane nowe powierzchnie do handlu, wykostkowane, alejki wyłożone asfaltem. Zmieniła się, zmienił się układ stanowisk handlujących, został zamontowany monitoring, także duża poprawa dla jakości handlujących.
To jednak jeszcze nie koniec. Proszowice mają aspiracje do tego, by stać się największą giełdą w Małopolsce. Ta lokalizacja jest jedną z pięciu, która jest brana pod uwagę.
My robimy wszystko, żeby to u nas ten handel był, bo my już mamy tradycję. Od Kazimierza Wielkiego te jarmarki odbywały się, sejmiki e, odbywały się przez kilkaset lat e, w kościele i jarmark, targ na rynku w, na rynku w Proszowicach przy kościele też się odbywał. A zatem my chcemy w tym centrum, w tym zagłębiu rolniczym, aby ten handel odbywał się, żeby ten rynek hurtowo-spożywczy tutaj właśnie miał miejsce. E, czy e, mamy warunki? Mamy. Już te jedenaście hektarów stanowią o pewnej wartości, e, gdzie ten handel można rozwijać.
Modernizacja to jednak nie koniec zmian. Kolejnym etapem będzie budowa parkingów.
Takim palącym problemem jest, są miejsca do parkowania.
Myślę, że sukcesywnie właśnie będziemy szli w tym kierunku. W tej chwili po, po tej rewitalizacji tutaj targu troszeczkę już wygospodarowaliśmy utwardzonego terenu. No i na pewno takim, taką ważną rzeczą, tutaj zresztą mówił pan marszałek, odniósł się do tego i pan burmistrz, że no, będziemy jeszcze tutaj zgodnie z umową budować halę, podobną jak ta Mój Rynek. No i myślę, że jeżeli to nie w tym roku, to, to w przyszłym roku chyba będziemy chcieli zrealizować, bo jest to potrzebne.
Zmodernizowane targowisko regionalne w Proszowicach uważamy za otwarte.